<laughs> Witajcie kochani, witajcie do krótkiego filmiku. Mamy nów księżyca, 17 lipca 2023 i mamy zmianę węzłów karmicznych. Na barana, idziemy w stronę barana, odchodzimy od wagi. To już mówiłam tyle razy, <laughs> że już mnie się sprzykrzyło powtarzać. Ale to jest bardzo ciekawe, wiecie, ponieważ zerkam na krótkie filmiki na YouTube i patrzę, jest pan Sławomir Mentzen i opowiada o tym, jak mu dokopał TVN, jeśli się nie mylę, tutaj, że on ukradł rower kiedyś, a tak naprawdę to jemu ukradziono rower i tak dalej, i tak dalej. Więc do pana Sławomira Mentzena chcę powiedzieć, witam serdecznie w gronie youtuberów, gdzie trzeba się liczyć, że zawsze ktoś dokopie, że są trole, trolice i ludziska. Okay? Więc witam w tym gronie, <laughs> nie tu doświadczona, mogę sympatyzować z pana rozterką. Natomiast pan poszedł dalej, pan poszedł w stronę polityki. A więc proszę spodziewać się, że nagle będą wiedzieli, kiedy pan nie chciał mamy posłuchać, która mówiła sokaj ten smoczek, a pan pluł na kilka metrów odległości, kiedy uderzył pan dziecko szpadelkiem, kiedy był pan 3-latkiem w piaskownicy, kiedy pan ciągał dziewczynki za warkocze, kiedy był pan w drugiej klasie szkoły podstawowej. Czy to prawda, czy nieprawda? <laughs> To nie ma znaczenia. W polityce, kiedy chodzi o wybory, wszystkie chwyty są dozwolone, więc proszę się uzbroić w cierpliwość. <laughs> Teraz, żeby było jasne, ja ciągle nie jestem za Konfederacją i nigdy nie będę. Okay? Nigdy nie będę za tą partią, ponieważ ja nazywam ją ekstremalną prawicą. To, co jest ekstremalne w dzisiejszej energii, nie ma sensu. Ale dlaczego akurat dzisiaj? No fakt, że ten short film, ten krótki filmik na YouTube zainicjował to, co wam teraz powiem. Ale właśnie ciekawe, dlaczego dzisiaj? No już powiedziałam wam, nów Księżyca w Raku, węzeł północny idzie w stronę barana, a odchodzimy od tego, co reprezentuje sobą znak wagi. No i patrzcie, patrzcie. Widzicie? Może powiem najpierw, że oprócz tego, że jestem spod znaku rybki, to jeszcze w dodatku mam Jowisz i Neptun w Skorpionie. A więc ja rozumiem, co to jest energia Skorpiona. I dlatego dzisiaj wpadłam na to, co wam powiem.
Pan Sławomir Mentzen urodził się 20 listopada 1986 roku w Toruniu. Niestety nie jest podany czas, więc nie wiem, gdzie jest jego ascendent. Okay? Ale wystarczająco tu już się dowiedziałam, żeby to i owo o nim powiedzieć. Więc oczywiście Słońce ma w Skorpionie. Ja, kiedy patrzę na jego zdjęcie, czy kiedy on występuje, to w jego twarzy, w jego oczach widzę skorpiona. Ja akurat tak się składa, że trochę mam tego skorpiona w sobie, sama znak wodny, więc ja lubię raczki i skorpiony, bo to są coś jak rodzeństwo. <laughs> My się rozumiemy, bo wszystkie znaki wodne kierują się uczuciami, intuicją, sny, znaki, przeczucia, wizje itd. itp. Więc to jest ta woda, w której ja się dobrze czuję naturalnie. Teraz uwaga. Księżyc ma pan Sławomir w raku. A dzisiaj mamy nów księżyca w raku. Wyobrażacie sobie? Mało tego. Węzeł północny, który ja naturalnie mam w Skorpionie. To jest moje przeznaczenie i w stronę Skorpiona. Pan Sławomir ma węzeł północny w Baranie. A to dzisiaj początek na półtora roku, do 11 stycznia 2025. To jest jego czas, żeby być sobą. Daje mu tu dużo, dużo energii, muszę powiedzieć. A oczywiście, skoro ma węzeł północny w Baranie, to już wiemy, że węzeł południowy ma w Wadze. Co to dla niego oznacza, to jest naprawdę iść w kierunku, w którym on uważa, że powinien iść. Czy to pan Korwin-Mikke, czy to reszta towarzystwa w Konfederacji, powinien ten tłum zostawić za sobą. No, ja wiem, że jak jest się gdzieś w jakiejś grupie <laughs> do pewnego stopnia, trzeba się przystosować, to jak ta Polska w Unii Europejskiej. Trzeba się do pewnego stopnia przystosować, ale jednocześnie, tak jak Polska w Unii Europejskiej, tak i pan Sławomir Mentzen, i zresztą my wszyscy, mamy znaleźć własną drogę, iść drogą własnego przeznaczenia, a nie chować się w tłumie. No i jeszcze patrzcie, że Merkury i Wenus ma plus Pluton w Skorpionie. Powiem wam tylko tyle, ma niesamowitą moc. Ja nagrywam na tablecie, to wiem, że zaraz się zakończy, więc muszę się skracać i streszczać. Ma niesamowitą moc. To jest naturalny detektyw. On ma moc poruszenia publiczności. On Może się spełnić. On ma niesamowitą moc. On może poruszyć góry. On może zniszczyć, odbudować i to wszystko jest w nim. Zresztą ja widzę, jak patrzę na niego. Wenus w Skorpionie, podpowiem tylko tyle, że jego małżonka powinna rozumieć, że on wymaga, żeby go kochać całym sercem, duszą, ciałem, absolutnie wszystkim. Ona musi być Izaurą. A Jowisz ma w rybkach. No patrzcie, patrzcie. Świetnie. Spirytualizm. Jak tego będzie dotykał, to poszerzał. Wyjdzie na tym bardzo dobrze. A resztę, jak zechce mieć zrobiony taki portret astrologiczny, numerologiczny, zapraszam na moją stronę. Buziaczki, uściski. Pozdrawiam pana Sławomira, gdziekolwiek jest na wakacjach z rodziną. I was wszyscy kochani w ten nów księżyca i zmianę węzłów karmicznych. Buziaczki i pa.